Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam w dzisiejszym odcinku. Dziś będziemy rozmawiać o Community Dayu na Tepiga. I jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonka, a my w zasadzie już zaczynamy. Wyniki z konkursu będą jutro, jutro już na kanale i będę je losować z odcinka tego, który jest w prawym górnym, czyli chyba tym. Więc sobie zobaczcie, tutaj się wyświetla ten filmik, polecam, bo możecie wziąć sobie udział w losowaniu na bilet na GoFest. Jeżeli nie możecie kupić, to możecie wygrać za darmo, jak Wam się uda. I tak, Tepig Community Day. Zacznijmy od tego, że Emboar wygląda bardzo ładnie. Jest niebieski ogień, a ja takie uwielbiam. I to tyle, co chciałem powiedzieć. Ten Community Day będzie trzeciego od nowego miesiąca, to będzie chyba sobota, ale tutaj macie napisaną dokładną datę, będzie to od jedenastej do siedemnastej. Gadam szybko, bo staram się jak najszybciej powiedzieć o tym Community Dayu dla Was, żebyście mieli informacje. I tak, bonusy są fajne, bo jest trzy razy z Catch Stardust, czyli za złapanie Pokemona. Zamiast stu Stardustu na przykład dostaniecie trzysta, ale to jest tylko przykład, nie wiem, bo czasami więcej się dostaje tego, czasami więcej się dostaje tego Stardustu. Są trzygodzinne insensy i trzygodzinne lury modul, moduły. No. E, tak wygląda Tepig w prawym górnym, jakby ktoś nie wiedział, jak Tepig wygląda. To będzie oczywiście Community Day. E, I tak wygląda Shiny Tepig, tak wygląda Shiny Pignite i tak wygląda Shiny Emboar. Uwielbiam go. I macie, jak one wszystkie wyglądają i będzie ekskluzywnym atakiem dla Embora Blast Burn, więc spoko to jest atak z tego co wiem. Będzie oczywiście Community Day Bundle w sklepie, gdzie będzie pięćdziesiąt Ultra Balli, pięć Incensów, pięć Star Piece'ów, jeden Elite Charge T M. Ja chyba go sobie kupię, bo akurat się opłaca, dla, przynajmniej dla samych Star Piece'ów warto i dla elitki, bo incensy to i tak tanio teraz kosztują. Za trzy złote też sobie kupię. Będzie do kupienia e, ten Roasted Berries się będzie nazywać, quest płatny, gdzie na końcu nawet będziecie mogli spotkać Embora, jak będziecie mieć szczęście do Shiny Embora. I warto zawsze kupywać te bundle, więc polecam, bo to tylko trzy złote. A serio, bardzo fajne Pokemony możecie z niego dostać. I za fotobomby robicie fotobomby i pięć, pięć fotobomb wam wyskoczy Tepiga. I to tyle z tym Community Dayem. Starałem się jak najszybciej wam o nim opowiedzieć. Wszystko już wiecie, co powinniście wiedzieć. Ja się z wami żegnam. Jeżeli lubicie takie szybkie odcinki, gdzie gadam o ważnych newsach, to zostawcie łapkę w górę. I jedną rzecz chcę powiedzieć, ale dla widzów kanału, to że teraz Pokemon Unite chyba ma zamknięte serwery, więc nie wiem, jak ja mam z tego robić live'y, więc teraz po prostu jak jest Pokemon Unite, to nie będzie live'ów. Poczekam, aż ta gra wyjdzie na telefony i dopiero wtedy będę robić z tego live'y. Więc się z wami żegnam, pa pa!